Mam dla was grę, która została wydana lata temu na łamach Cybermychy wraz z jakże topowym tytułem Indiana Jack w kwietniowym wydaniu roku dwa tysiące piątego. Na jednym krążku tuż obok topowego klona będącego symbiozą Crasha Bandicoota i Kangurka Kao znalazła się gra o niepozornym tytule Wobbles, która miała szansę być czymś więcej niż zapychaczem miejsca na krążku C D w czasopiśmie dla dzieci. Niespotykanym jest w niej fakt, że jest to gra nastawiona tylko i wyłącznie na kanapowy multiplayer. Wobbles jest grą jeden na jeden, gdzie po trójwymiarowej planszy widocznej z lotu ptaka chodzi się i zbiera tytułowe wobblesy, czyli kolorowe kulki pełniące rolę punktów. Zebranie zielonych i żółtych zwiększy prędkość poruszania się i wysokość skoku, natomiast czerwone mogą posłużyć jako amunicja, którą będzie się strzelało w oponenta, by wytrącić go z mapy i zapewnić sobie przewagę. Znalezione wobblesy należy jak najszybciej odnieść do swojego punktu odrodzenia, aby zdobyć punkty. Jeśli ma się dość odwagi, można podjąć próbę kradzieży, ponieważ wobblesy zaniesione przez przeciwnika można ukraść, stając na odpowiednim polu w jego miejscu odradzania i następnie dostarczyć je do swojej bazy. Kto zdobędzie najwięcej punktów w przeciągu meczu trwającego sto pięćdziesiąt sekund, wygrywa. Do wyboru jest pięć plansz o różnym poziomie trudności i kilka postaci z różnymi statystykami dotyczącymi prędkości poruszania się, skakania czy siły strzału z broni. Co ciekawe, w grze nie ma możliwości gry z botami. Można grać tylko i wyłącznie w dwie osoby na jednej klawiaturze lub dwóch kontrolerach, o ile takowe się posiadało. Okej, niby wszystko fajnie, gra wyszła na krążku Cybermychy, no ale co z tego? Przecież robiło tą grę jakieś studio, które powinno mieć w portfolio jakieś inne produkcje niż gra dla dzieci, prawda? No właśnie, że nie. Wobbles stworzyło studio Synthetix Interactive, które ma w swoim portfolio aż jedną grę, mianowicie Project Joe, która nigdy nie była wydana.
Joe.
The who?
Joe Mama.
Przeczesując internet w poszukiwaniu jakichkolwiek informacji o studiu, natknąłem się na czeskie forum poświęcone grom komputerowym, gdzie jeden użytkownik recenzował już tą grę. Zgodnie z informacjami zawartymi na stronie, była to gra freeware, którą można było pobrać za darmo. Ani na Reddicie, ani polskich stronach nie ma informacji ani wzmianki o Wobbles. Jedynie na stronie gry online widnieje informacja o twórcach wraz z odnośnikiem do od dawna martwej strony internetowej. Jest, a w zasadzie było to małe studio, które upadło tak szybko, jak się pojawiło. Szkoda, bo produkcja sama w sobie była bardzo innowacyjna i mogła być zalążkiem czegoś większego, gdyby tylko forma rozgrywki była rozwinięta. Zdaję sobie sprawę, że Wobbles jest freewarem, niemniej sama rozgrywka polegająca na walce jeden na jeden, zbieraniu punktów, podkradaniu ich sobie nawzajem, walka bronią palną i to wszystko podane w formie gry arenowej, w tym konkretnie wydaniu, jest przynajmniej dla mnie dość niezwykłe. W sumie jak to rozpisałem, to wygląda to jak opis zwykłego Capture the Flag.
Wyprowadźcie mnie z błędu, ale całkiem możliwe, że jest to gra jedyna w swoim rodzaju. Osobiście sądzę, że gdyby twórcy jej nie porzucili, a forma rozgrywki byłaby wzbogacona o na przykład kampanię i grę z botami, mogłaby osiągnąć jakiś sukces. Pozostaje jedynie westchnąć i uczcić grę minutą ciszy, ponieważ najpewniej jej kopie ostały się jedynie na krążkach Cybermychy właśnie. Dziś ta gra jest praktycznie zapomniana, ale jeśli posiadacie ten konkretny krążek z Cybermychy, to najpewniej jesteście posiadaczami jednej z niewielu już dostępnych kopii. Oczywiście tak długo, jak po publikacji tego filmu nie zostanie udostępniona na Chomiku albo jakimś innym serwisie. Szczerze polecam wam spróbować chociaż na chwilę ją uruchomić i samodzielnie przekonać się o jej grywalności.